Dzień dobry bardzo. Wcześnie rano witamy Was w kolejnym vlogu. Zabieram się chyba za rowerek przed pracą. Bułka już się wita, czeka na śniadanie. I co? Zaczynamy dzień. Tak? Tak? Zaczynamy dzień? Mhm. Tak. I to jest moja ulubiona owsianka. Ja mówiłam Wam o niej, że mm, ja tu daję około pięćdziesiąt gramów płatków owsianych, bo zazwyczaj tyle mi z miarki wychodzi. Dodaję cukinię, czasami banana, białko. Yy, I słuchajcie, po co jest ta cukinia? Po to, żeby wypełnić objętościowo posiłek. Ona świetnie się tutaj sprawdza, ponieważ ja gotuję to pod przykryciem i jej tutaj w ogóle, słuchajcie, nie czuć, a sprawia, że owsianka jest większa, więc dla takich łakomczuszków jak ja bardzo polecam ten sposób. Witam się z Wami z tej strony, standardowo włosy mokre, słuchajcie. Mamy taki bałagan, że dzisiaj po pracy zarządziłam, po treningu zarządziłam duże sprzątanie, bo przez to, że jest kot, że jest ten drapak, który fruwa wszędzie, jest taki bałagan, rowerek stoi na środku, bo ona skacze na rowerek, już nieważne, ale generalnie Bułka nauczyła się skakać, także już czai nam się na żyrandol, śmiejemy się, że niedługo zastaniemy ją na żyrandolu. Także kotek się uczy, ma... Na zdrowie! Ktoś ma parcie na szkło. Ma zamówiony większy drapak, więc mam nadzieję, że jak go rozłożymy, to się trochę ogarnie. No i że niedługo się zestarzeje i zrobi się trochę bardziej leniwa. Ale dzisiaj właśnie taki dzień ogarnia- ogarnieniowy po pracy. I słuchajcie, mam do pokazania Wam dwie rzeczy ubraniowe, które, które kupiłam w H M ie i jak wiecie, no ja nie kupuję dużo ubrań. Zdecydowanie można powiedzieć wręcz, że nie kupuję wcale ubrań, bo zazwyczaj jak coś, coś takiego do mnie trafia, to Wam to pokazuję. No a skoro nie pokazuję, to znaczy, że nie kupuję, ale opowiem Wam o tym później. Teraz jeszcze śniadanie. Stwierdziłam, że tak na szybko zrobię sobie mm, moją ulubioną owsiankę. No i co? I do pracy rodacy. A później w przerwie pokażę Wam te ubrania, bo ja sama jestem zaskoczona, co ja zamówiłam. A najlepsze jest to, że to ze mną zostaje, więc, więc myślę, że Wy też będziecie zaskoczeni. Ale dobra, do roboty, kawa, owsianka, w przerwie odzywam się do Was znowu. Dobra, jestem, słuchajcie, przerwa na kawkę. Tak, cały czas piję czarną i całkiem mi z tym spoko. Nie brakuje mi mleka, w ogóle wydaje mi się, że... Znaczy, odnoszę wrażenie, że ta kawa mm, z mlekiem jest dla mnie jakaś mdła, bo ostatnio się napiłam łyka od chłopaka i w domu absolutnie nie sięgam po żadne mleko, już naprawdę mnie nie kusi. Ale ja nie o tym. Chcę Wam opowiedzieć o moich zakupach w H M ie. Zacznę może od tego, o co mi chodzi. Słuchajcie.
Ja nie robię zakupów, rzadko kiedy naprawdę kupuję coś ubraniowego i jest to wtedy naprawdę, kiedy czuję taką potrzebę, kiedy coś mi się zużyje, kiedy coś już jest na mnie niedobre i właśnie tak powoli się przymierzam do zakupu staników sportowych, bo te, które mam, mają naprawdę kilka ładnych lat i no już nie służą tak dobrze, zwłaszcza przy takich intensywnych treningach z Moniką. Czuję po prostu, że nie dają, wiecie, takiej stabilizacji. No i właśnie, u mnie zakupy wynikają z potrzeby. To nie jest nigdy, może nie nigdy, ale zazwyczaj to nie jest, wiecie, takie o Jezu, podoba mi się, wezmę to, będę w tym chodzić. Z tego względu, że ja uważam, że mam za dużo ciuchów yy, i po prostu jak kupię coś nowego, to jeszcze rzadziej będę chodzić w tych, które aktualnie posiadam, więc to jest takie u mnie, nie czuję potrzeby. Zresztą widzicie, jak ja się na co dzień ubieram. To są takie stonowane fasony, stonowane kolory, no szału nie ma, ja po prostu stawiam na takie klasyczne rzeczy. Tak, jeśli spodnie z dziurami mogą być klasyczne, no ale wiecie, o co mi chodzi. Mam po prostu takie swoje rzeczy, gdzie wszystko do siebie, prawie wszystko do siebie pasuje i po prostu w tym chodzę i, i nie czuję autentycznie potrzeby zakupów. Chociaż ostatnio, ostatnio, jakiś czas temu, jak oglądałam filmik u Karoliny, mierzyła piękne sukienki, bo robiła chyba zamówienie w H M ie i mierzyła przepiękne sukienki. I słuchajcie, wszystkie z tych sukienek były totalnie w moim stylu. I ja tak właśnie, wiecie, tak już się zastanawiałam, że kurczę, może bym sobie kupiła jakieś sukienki, że naprawdę dawno nic nie kupowałam. I wiecie co, ja wpadłam, po prostu wpadłam na taką myśl, że po co? Skoro te, które ja mam, są bardzo podobne, w sensie, wiecie, wszystkie są stonowane, wszystkie nadają się do chodzenia do biura, do chodzenia na co dzień, są komfortowe, przewiewne, z naturalnych materiałów i jakby te, które ja bym kupiła, nie mówię, że byłyby takie same, ale w podobnym stylu, więc jakby stwierdziłam, że to się mija z celem, ale postanowiłam teraz, znaczy już jakiś czas denerwowało mnie to, że chodzę non-stop w sukienkach, a mam mnóstwo bluzek, w których nie chodzę, z tego względu, że albo nie mam ochoty nosić spódnic, albo mam same krótkie takie spodenki, wiecie, jeansowe, które w moim odczuciu nie nadają się do wszystkich miejsc i nie nadają się na przykład na wszystkie spotkania. Zresztą ja też nie czuję się, kiedyś czułam się komfortowo w takich krótkich jeansowych spodenkach, teraz niekoniecznie, może na jakimś wyjeździe okej. I zaczęłam się zastanawiać, co by, jakby to ograć, bo w spodenkach nie chcę chodzić, a na spódnicę nie zawsze mam ochotę, a fakt faktem mam kilka takich spódnic, w których mogłabym chodzić. I słuchajcie, stwierdziłam, że na próbę, chociaż kiedyś się zarzekałam, że nigdy w życiu, więc nigdy nie mów nigdy, że na próbę zamówię sobie, się chyba nazywa kuloty, takie nie do końca długie spodnie, szerokie.
E, I wiecie, i to jest właśnie rozwiązanie, bo nie zawsze mam ochotę chodzić w spódnicach, czyli będę miała spodnie, które są szerokie, przewiewne, z naturalnego, znaczy z naturalnego, z oddychającego materiału. E, I stwierdziłam, że spróbuję, w razie czego w H M-ie chyba e, odesłanie produktów kosztuje pięć złotych, więc jakby okej, ale chociaż będę wiedziała, czy to jest dla mnie, czy to nie jest dla mnie. I słuchajcie, zamówiłam dwie pary, jedną z tego względu, że była na promocji, a drugą w regularnej cenie. Stwierdziłam, że jak już zamawiam, to zamówię dwie rzeczy i zobaczymy, jak to będzie. Oczywiście, że zaraz Wam to pokażę, ale powiem Wam, że to jest właśnie rozwiązanie y, moich problemów ubraniowych i to jest dokładnie to, o co mi chodziło. Mm, zmieniłam totalnie, nie mam absolutnie w swojej szafie takiej rzeczy, czyli zmieniłam może nie styl, bo nadal to jest stonowane i w miarę klasyczne, no ale wiecie, mam totalnie coś nowego, czy, coś w czym nigdy nie chodziłam. I teraz tak jakby przez te dwa elementy, a tak naprawdę no jeden, tak? Jeden fason tych spodni, moja garderoba totalnie odżyje, bo przestanę w końcu męczyć te same sukienki, bo wiecie, zasada Pareta, Pareta, Pareto, że przez osiemdziesiąt procent czasu chodzimy, nie, przez, przez osiemdziesiąt procent czasu chodzimy w dwudziestu procentach ubrań, które posiadamy. Niestety u mnie tak jest, że po prostu jak się uczepię kilku rzeczy, to w nich chodzę. Też pewnie tak macie. E, więc stwierdziłam właśnie, że tutaj trochę tak odpimpuję swoją szafę i, i w ogóle fajnie się czuję w tych spodniach, także zapraszam Was na mierzymy z H M u z dwóch rzeczy, ale pokażę Wam, jak ja to już widzę, wiecie, w stylizacjach. Także zapraszam Was na mierzymy z H M u i dajcie koniecznie znać, co myślicie. No dobra. Jeszcze od razu powiem, że nigdy chyba tutaj w sypialni nie było takiego profesjonalnego, profesjonalnego studio. I słuchajcie, to jest opcja numer jeden, bardziej stonowana i klasyczna. I to są właśnie te kuloty z H M u. I one tutaj są na gumce. Z daleka wyglądają jak trochę, znaczy jak się stoi, trochę jak taka dłuższa spódnica. I zobaczcie, one są takie, no są szerokie i moim zdaniem ten, ta wersja jest bardziej elegancka, bo one tutaj mają takie delikatne kanty. Ja wiem, że muszę jeszcze uprasować, ale uwierzcie mi, że jeśli ja nie mam potrzeby, no to, to nie prasuję. Mm. I słuchajcie, są mega komfortowe, mają kieszenie, sięgają mi do połowy łydki, ja mam aż metr sześćdziesiąt pięć, także e, powiem Wam, że mega mi się to podoba. Gdzie kiedyś w życiu nawet nie przymierzyłabym tych spodni, także nigdy nie mów nigdy. E, I ja je zestawiłam, słuchajcie, z takimi klapkami z C C C. Ja kupiłam je albo w tamtym roku, albo dwa lata temu za jakieś trzydzieści czterdzieści złotych, ale po prostu chciałam jakieś klapki. E, I tutaj mam taką bluzeczkę z Zary, taki topik z chyba dwa albo trzy lata temu też go kupiłam. Torebka Fabiola i tak to się prezentuje. Ja, słuchajcie, poczekajcie, jeszcze mam pomysł.
Żeby zestawić to latem z kapeluszem. Jak dla mnie super to wygląda, jest mega przewiewne, bardzo wygodne i powiem Wam szczerze, że z chęcią nałożyłabym to w duży upał i wydaje mi się, że mogłoby się to sprawdzić, także fajnie. Tutaj mam jeszcze drugą torebkę z Zalando. Ja podlinkuję Wam filmik do moich wszystkich torebek, albo tutaj Wam się gdzieś wyświetli i mówiłam tam też o niej. Także co myślicie? Jak Wam się w ogóle podoba taki styl? Powiem Wam, że ja jak widziałam go na dziewczynach do tej pory, tak sobie myślałam, fajnie, fajnie, ale no nie, przy moim wzroście i przy mojej sylwetce to nie do końca, ale powiem Wam, że czuję się na tyle dobrze, że mm, jakoś no nie do końca zastanawiam się, czy to aby na pewno schlebia mojej sylwetce. Także koniecznie dajcie znać, co myślicie, czy nosiłybyście takie spodnie, czy byście nie nosiły. Jestem mega ciekawa. Kurczę, no ja czuję się w nich zaskakująco dobrze. W ogóle jak Wam się to podoba? Jak Wam się podoba taka stylówka? No i oczywiście kapelusz. Kapelusz to u mnie latem, jeśli nie jadę rowerem, to jest praktycznie obowiązkowy punkt. Także to są spodnie numer jeden. I uwaga, bo te spodnie numer jeden są mniej szalone od spodni numer dwa. I uwaga, mówiłam, że ta stylówka będzie bardziej szalona. Słuchajcie, odłożę na chwilę torebkę. To są spodnie w taką trochę panterkę, no w taki nieregularny wzór. Mój chłopak się śmieje, że się stylizuje na bułkę. Ja się śmieję, że jestem teraz jej prawdziwą matką. I one są wiskozowe. I powiem Wam szczerze, że gdybym ja je zauważyła w sklepie, w życiu bym ich nie przymierzyła. Ale stwierdziłam, że je zamówię, bo kosztowały dwadzieścia pięć złotych. Do tego mam sandałki z Zary. One mają chyba trzy czy cztery lata, ale powiem Wam, że kiedyś je kupiłam, bo się cieszyłam, że są skórzane. Teraz mi to przeszkadza, bo te paski się po prostu rozciągnęły i one mi spadają z nogi, także naprawdę rzadko w nich chodzę, bo są po prostu za duże, a zgubić buty na przejściu dla pieszych to nie sztuka, ale nieważne. Zobaczcie na te spodnie, też mają kieszenie, ja mam obie pary w rozmiarze trzydzieści sześć. E, no i co? I tak się prezentują. Proszę bardzo. Z tyłu też takie szerokie. Nie wiem, powiem Wam szczerze, że nie wiem dlaczego i nie wiem, o co mi chodzi, bo mi się one podobają. Mówię, totalnie coś innego niż mam, ale wreszcie będę mogła wynosić, wynosić, ponosić te wszystkie swoje topy, które mam w szafie, wszystkie swoje koszulki, bo mam ich naprawdę dużo, także... No i co powiecie? Jestem bardzo ciekawa waszej reakcji, czy w ogóle ktoś by się spodziewał, że ja kupię takie spodnie, bo ja nie. Zobaczcie, one są naprawdę szerokie. Ale mega, mega fajnie się w nich czuję i bardzo tak swobodnie. I wiecie, zwykła koszulka, myślę, że w przypadku tych bardziej szalonych to będzie u mnie biała, czarna albo jakaś taka karmelowa.
No i co? I tak to się prezentuje. Proszę bardzo, tutaj poczekajcie. Właśnie dobrałam sobie jeszcze ten taki pleciony koszyk. On jest teraz pusty, więc średnio się układa, ale myślę, że to jest też fajna letnia stylówka. Niekoniecznie krótkie spodenki i w moim <laughs> wypadku nareszcie niekoniecznie sukienka, bo tak jak mówię, na sukienkę nie zawsze mam ochotę, także mm, mm. Jestem bardzo ciekawa, co powiecie. Jestem, wiecie co, też ciekawa mm, tego, w, co w ostatnim czasie kupiłyście, jeśli chodzi o kwestie ubraniowe, dla siebie, w czym wcześniej nigdy nie chodziłyście. I czy w ogóle macie ubrania, w których kiedyś mówiłyście, że w życiu ich nie nałożycie, a teraz śmigacie. Myślę, że te, te spodnie będą u mnie hitem, naprawdę. Ja się w nich super czuję. I co? I zaraz je nakładam. Koniecznie dajcie mi znać, jak podobają Wam się moje zakupy i w której wersji podobam Wam się bardziej, jeśli w ogóle w którejś się podobam. E, nałożyłybyście takie spodnie? Kurczę, super są, naprawdę. Nigdy w życiu się po sobie tego nie spodziewałam. Dobra, takie wiecie, letnie kolory, sto procent mój styl. Jestem jeszcze tutaj z rzeczami w sypialni i powiem Wam, że jak to kurczę z wiekiem człowiekowi się zmienia. Kiedyś były to u mnie tak naprawdę w osiemdziesięciu procentach przypadków obcisłe rurki, krótkie jeansowe spodenki, a teraz oczywiście mój chłopak jest na nie, jeśli chodzi o te spodnie, no ale stwierdził, że kocha mnie w każdym wydaniu, <laughs> więc i w spodniach w panterkę. On na początku myślał, że ja żartuję, że zamówiłam je po prostu, bo i tak wiedział, że wiedziałam, że będę robić jakieś zwroty i żeby się pośmiać. I jak mu powiedziałam, że zostają, to stwierdził, że to jest ubranie silnej i niezależnej kobiety po domu. No ale nie. Na pewno jak będę wychodzić, to premierę tych spodni będę miała na jakimś spotkaniu z nim, żeby mu było raźniej. Także jestem bardzo ciekawa, jak to u Was wygląda w kwestii ubraniowej, tak jak ja mówię. Ja nie robię częstych... O, kocyk bułki. Ja nie robię częstych zakupów, ale stwierdziłam teraz, że chcę się przełamać, chcę kupić coś totalnie nie w moim stylu, coś totalnie innego, coś, czego nigdy nie nosiłam i po prostu za jakiś czas zobaczę, jak mi się to sprawdza. No, także ja i mój Majdan ogarniamy się.